Mateusz, witamy w Krakowie. Jak twoje pierwsze wrażenia po dołączeniu do Pasów?
Na pewno jestem szczęśliwy do dołączenia, bo Kraków to jest piękne miasto. Cracovia jest bardzo dobrą drużyną. Pokazali to po wynikach z, os- z ostatnich meczów, więc widać, że walczą o, o wyższe cele i mam nadzieję, że będę mógł wesprzeć pierwszą drużynę i, i uda się zdobyć, zdobyć mistrzostwo w tym roku.
Też jakbyś mógł nieco siebie przybliżyć kibicom właśnie jako piłkarza, jakie, jakie uważasz swoje strony najmocniejsze, gdzie na boisku czujesz się najlepiej?
Ja jestem zawodnikiem wszechstronnym, głównie gram na pozycji pomocnika, ofensywnego pomocnika. Moimi dobrymi cechami jest na pewno ambicja i, i agresywność. Bardzo mam dobre, mam bardzo dobre również podania i, i przegląd pola jest na, na wysokim poziomie, więc myślę, że odnajdę się w tym klubie.
Ostatnie dwa sezony spędziłeś w Milanie, mogąc poznać od środka funkcjonowanie tak dużego klubu. Co mogłeś wyciągnąć z tego doświadczenia i jak można też je przełożyć już tutaj na Krakowie?
Milan jest bardzo profesjonalnym klubem i wszystko jest na wysokim poziomie. Na pewno włoska piłka jest o wiele szybsza niż polska i myślę, że to pozwoli mi na spokojniejszą i pewniejszą siebie grę w Cracovii.
Mhm. No i też tak na koniec, czego oczekujesz po tych na, najbliższych miesiącach?
Na pewno mam nadzieję, że dużo się nauczę w Cracovii, że kibice, jak i drużyna dobrze mnie przyjmie i będę mógł krok po kroku rozwijać się i zaczynać grać w pierwszym zespole.
Dzięki wielkie, Mateusz, powodzenia.
Dziękuję.